Witam Cię w kolejny rozwojowy piątek. No, jest dobry czas w branży edukacyjnej na podsumowania. Jesteśmy już po rekrutacji i spokojnie możemy dzisiaj zacząć sprawdzać, co nam się udało w zeszłym roku, co możemy poprawić, no i szukać rozwiązań. Dlatego dzisiaj temat filozofia Kaizen w firmie i w życiu. Filozofia Kaizen sprawdziła się po II wojnie światowej, kiedy to przemysł japoński musiał stanąć na nogi, a pracownicy i ich zespoły potrzebowali jakiejś doktryny, która pozwoliłaby im na taką żmudną pracę, której wymagała gospodarka. Dwa elementy Kaizen moim zdaniem są bardzo wartościowe, które nie zawsze wybrzmiewają w tej filozofii, na które warto zwrócić uwagę. Po pierwsze, dlaczego Kaizen jest skuteczna? Bo Kaizen nie zakłada ideału. Nie zakłada ideału. Dziwne, prawda? W naszej kulturze się dużo mówi o celach, o tym, że właśnie powinniśmy mieć jakiś obraz, dokąd zmierzamy, a nie. W Kaizen myśl jest taka: przyjrzyj się temu, co jest, doceń to, co jest, popatrz na to jak na zasoby i zadaj sobie pytanie, jaki następny kroczek, jaki następny jakby łańcuszek można do tego, co jest, dodać, żeby to, co jest, wnieść na wyższy poziom organizacji. Jest takie pojęcie transferingu, które pokazuje transfer, że to jest połączone działanie, że zmiana w naszej rzeczywistości polega na uwzględnieniu tego, co jest i dodaniu czegoś nowego. I to mi się bardzo podoba, dlatego że perfekcjoniści, których jest mnóstwo w naszym społeczeństwie, w naszych miejscach pracy, w firmach, a może ty sama jesteś perfekcjonistką, to zakładają, że jest jakiś ideał, ciągle są niezadowoleni z tego, co jest i uwaga, tracą na te niezadowolenie mnóstwo energii. To nie jest Kaizen, to nie o to chodzi w ulepszaniu w Kaizen, że jestem niezadowolona z tego, co jest i dążę do perfekcji. Nie, ja tylko robię jeden kroczek do przodu. I tutaj jest druga rzecz w Kaizen, która jest niezwykle ważna. Tam jest szacunek właśnie do ciągłości, do takiego transferu, do tego, że pewne zmiany nie zachodzą skokowo, nie? Tylko my mamy prawo wprowadzać zmiany etapami. I też duży błąd, Jakby w zarządzaniu czymkolwiek polega na tym, że my nie wprowadzamy etapów, że na przykład chcemy się nauczyć delegowania zadań i nie wprowadzamy pewnych etapów. Czego się chcemy nauczyć? Że najpierw się chcemy nauczyć komunikacji, jak mówić do pracownika, później się chcemy nauczyć organizacji tych zadań, żeby mu sensownie zadanie samo przekazać. Później się chcemy nauczyć, jak wraz z zadaniem oddelegować odpowiedzialność, prawda? Odpowiedzialność. A później chcemy nauczyć, gdy już mamy to zadanie i odpowiedzialność, jak go w tym wspierać. Nie mamy podzielonych na etapy elementów zmiany, a w Kaizen te etapy są bardzo ważne. I osobiście dla mnie Kaizen to jest taki spokój, taka pewność, taka filozofia kropli wody, nie? Że małymi krokami, na naszą miarę, w tym momencie, ale zmierzamy do zmiany z niezwykłym szacunkiem do tego, co jest i nie tracimy energii na negatywne emocje, rzeczy, na ocenianie, tylko działamy pozytywnie. Dla mnie to jest klucz do proaktywności, nie? Robić małe kroczki na miarę. I proaktywność to nie jest perfekcja i Kaizen też nie jest perfekcyjny. I tutaj mam na koniec dla Ciebie zadanie, żebyś się zastanowiła, co z Kaizen możesz dla siebie zabrać. Czy docenienie tego, co jest, czy odrzucenie ideału, tylko patrzenie, co ja mogę, bazując na tym, co jest, wdrożyć w swojej firmie. Który z tych elementów jest dla Ciebie najbardziej wartościowy? To tyle na dzisiaj. Cały rozdział na ten temat właśnie jest w książce, o której tutaj mówię. Zmiana w życiu i w firmie. Zapraszam Cię serdecznie do tego, aby się z nią zapoznać. Jeżeli masz pytania, jeżeli masz uwagi do tego materiału, oczywiście komentuj pod filmem. A jeżeli chcesz więcej, subskrybuj kanał. Do zobaczenia za tydzień. Pozdrawiam, Joanna Femiak.